Dobry, z tej strony Alex. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Starsa. Pewnie wam to się nie spodoba, ale nie miałem o czym innym nagrać filmu. Już widzowie wchodzimy do Brawl Starsa, jak widzicie.
I see you!
Ale fajne oferty dzisiaj. Wyszły.
Ale że w trakcie nagrywki?
Mm. Widzicie? O co to? Ale fajne! Ale fajne! Fajne dzisiaj są przeceny. Jeszcze za darmo skrzyneczka i oczywiście gadżecik. Fajny. Do kogo ten, ten gadżet jest? Kurde, no. Do kogo jest ten gadżet?
Whatever.
Do ciebie? Nie. Do ciebie? Możliwe, ale nie. Nie. O! Frank. Pierwszy mój gadżet do Franka. Może będę Frankiem, bo chcę zobaczyć, jaki jest gadżet. Na szczęście mam misję. No i oczywiście mój team A F kuje. Fajnie. Jestem sam. Tam solówkę. U mnie jeszcze jest Amber, no to fajnie, no to fajnie. Dobra, odafkował się mój team. Fajnie, ale i tak zginie. Więc ten będzie się afkować. Jeszcze tu Barley mi chce podjechać. Ała, bolało. Ała, boli. Boli! Zabij tego. No zabij. No. Dawaj, podjedziemy do tego. I bądź podjazdu. Dobra, jedna teamowa załatwiona. Przepraszam, przypadkowo. O nie, Trzecie miejsce. Jeden plus pucharek. O, w ogóle nie zobaczyłem, co ten gadżet robi. Nie wierzę, że to się stało, że trafiliśmy, ale dzisiaj ym, gramy do... Właśnie może dziesięciu gemów pogramy.
No nie wiem, może też wyłączę, bo nie lubię tej gry.
No. O, oczywiście jest obok mnie Rytmik Guy.
No i tak pewnie przez tydzień nagrywać będę.
Tak.
O Jezu. Coś mi nie
Na zdrówko. Piszcie teraz w komentarzu na zdrówko.
<laughs> Dokładnie.
Teraz czekamy, może z nami pogra, jak, jak będzie mógł.
Jest! Dołączyłem do tej gównianej gry.
To jest właśnie um, kolega. Gramy w knockout?
A co to jest knockout?
No, tak. No i ciekawe, czy mu się tra- coś trafi. Jak mi się coś trafi, to wam powiem. Ale serio.
A ja nie wiem, czy ja... Nie, nie, nie.
A, on, on ma do odebrania.
Zawsze każdy ma lepsze niż ja wszystko.
Ale nie wiem dlaczego. Patrz.
O Jezu!
No.
sto czterdzieści dziewięć?
To chyba wszystko pozbierasz. To malutko. To może ja będę teraz szelką, co ty na to? Mogę być szelką, czy ty chcesz być?
Eee, dobra, wezmę coś innego.
Czy szelka? Już ja chyba ślepy jestem.
Co to jest ten knockout? Na czym to polega?
Że masz jedno życie.
O.
Ja już czekam. O nie. O.
Czekaj tylko.
Przepraszam, że będzie to tak długo.
Zepsułem mój ciąg nie wchodzenia do tej gry, bo nie wchodziłem do tej gry chyba pięć miesięcy. Ale
Mój kolega ma oczywiście laga. Jak inaczej mieć na yy, kompie.
na kompie, gdyby nie to, że ten komp to gówno, to bym nie miał lagów i byłbym lepszy od ciebie.
Tak, prawdaż? No nie, mnie też zabili. Jesteś jako jedyny.
A ja nie widzę, co się dzieje! Halo, ja nie widzę żadnych pocisków.
<laughs> O nie! O nie! Najgorzej. O Jezu!
Co za gówno zasranego.
Ja później jeszcze będę... Czyli już nie grasz?
Nie.
Dobra, to mamy jednego teammate, fajnie. Już w sumie dwóch. I jesteś jako jedyny już.
Ale zjebana gra! Dobra, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to piszecie zjebany Brawl Stars. Po co w to grać?
Nie miałem czego innego nagrać. Piszcie teraz w komentarzu, co mam nagrać.
Zaraz ci napiszę, żebyś nagrywał horrory.
E, horrory nie.
Horrory są marne. Horrory są fajne.
Nie, ja chcę być, chcę być jeszcze raz Frankiem, bo... Bo nie patrzyłem, nie zobaczyłem.
Jeżeli chcecie horrory, to wbijcie na mój kanał Rytmik Guy.
Tak. Do widzenia, możemy... Y, dobra, jeszcze tylko zobaczę ten gadżet i y, będziemy się żegnać. Już. No znowu, o! Już myślałem, że będzie awkował, widzowie, wiecie? Gdzieś ten...
Ja gram w Super Strikers, jeżeli... Albo wiem, jeżeli chcecie, żebym to nagrał, to zostawcie tutaj łapkę w górę.
Jed-, wystarczy jedna łapka w górę. Ała. Ała. Ała! Jak będzie jedna łapka w górę, to od razu ym, nagrywamy ten właśnie odcinek.
Super Strikers.
Tak.
Którym właśnie rozpocząłem moją nową przygodę.
A ja muszę od nowa. O nie, zginąłem i jeszcze nie zobaczyłem, jaki jest ten gadżet. O nie, oby on przetrwał. Ja zapominam ciągle sprawdzić ten, ten gadżet. Oby przetrwał! Oby przetrwał! Dzięki Bogu. Idę do niego. Co on robi? Co? A, ale fajny ten gadżet.
Ej, no! To skakanie jest tutaj trochę zrąbane w tej grze Super Strikers.
No. Ja też właśnie o tym zapominam właśnie.
O, dostałem jakiegoś bo.
Oj, zmarnowałem. No.
Czekaj, jak on się nazywał? Ja kiedyś oglądałem Super Strikers.
No nie, po nas. O Jezu, mój team ma piętnaście power cubesów.
Jak on się nazywał? Big Bo! Wielki Bo.
Zaraz będziemy kończyć ten odcinek, jak skończy się ta gierka. Nie, chociaż zamroziłem. No czemu nie zrobiłeś tego Penny? Penny. O nie. Zabijajcie się razem. Zabijajcie się. Ma, ma o wiele więcej... O! Bomba jak zabrała. No to kończymy odcinek. Do widzenia, widzowie.